Dzień dobry.
Jeszcze? Dobra.
Zatrzymanie między osiami.
Mhm.
Wiadomo.
Mhm.
Ja stoję z drugiej tam na pęknięciu, także w razie czego. Tylko żeby chociaż troszeczkę przeszło, tak?
Okej, dobra.
Dobra.
Może ci nawet lekko się za, ale żeby przeszło, no. Żeby nie było tak jak się załogi wcześniej, no.
Okej.
Że nie dojechała, no.
Okej. Dobra.
Dobra.
Wiesz miejsce, gdzie mniej więcej Przemuś jest? Popatrz, gdzie jesteśmy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziesz. Do końca w prawo. Do końca w prawo. Dobra. Jedziesz. Tutaj będzie ciasno w prawo. Jedziesz, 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 jedziesz. Tutaj ciasno w prawo, prawo. Uważaj na opony, nie tnij. Do końca. Wysepkę masz po prawej. Ciasno. Ciasno będzie. Wysepka po prawej. Jedziesz, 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 jedziesz. Tutaj uważaj ciasno. Rondo po prawej, jedziesz do końca. Dobra. Prawo, prawo ciasno. Prawo ciasno. Uważaj ciasno. Jedziesz, uważaj opona. Dobra, go. Jedziesz, jedziesz. Tutaj, tutaj prawo, prawo ciasno, jedziesz, rondo, rondo. Dobra. Uważaj na tą dużą oponę, w lewo. W lewo, uważaj ciasno, dobra. Jedziesz prosto. Yy, oponki, uważaj, nie trąć, nie trąć. Jedziesz, jedziesz, dobrze. Do przodu, szeroko, do końca, do końca. Jedziesz, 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 do końca, do końca, dobrze. Dobrze, tutaj, tutaj pod wiadukt w lewo. W lewo, w lewo. Tutaj, dobrze, dobrze. Jedziesz, jedziesz do końca, uważaj, uważaj, tam między oponkami, dalej, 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 jedź, nie trąć, jedź, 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 uważaj, uważaj, jedź, jeszcze, jeszcze.